Chociaż Białystok nie jest nad Wisłą, a i syrenki w herbie mu brak, to nam króluje tu na Podlasiu i jest stolicą wśród jego miast.
Podlasie! Że to jest Bielsk. Tam, gdzie mieszkamy razem i blisko.
Jakaś wieś.
Wioski, miasto blisko koło nas.
Reduty.
Rygorowce. Rydela Kolonia. W Wiatyczach. Podlasie to są Mikłasy.
Jeszcze Orla. Wólka.
Gredele.
Wstyd Dzieciołowo.
I Bielsk. Podobieństwo. Chodzimy do szkoły. Wszyscy jesteśmy w jednej grupie. Wszyscy mieszkamy w Polsce.
Że razem się bawimy. Że wszyscy się lubimy.
Różnice! Każdy z nas jest inny. Inaczej wyglądamy.
Inaczej mówimy.
Innej pracy robimy. Mieszkamy w innych miastach.
Inne domy mamy.
Jeszcze każdy inaczej się nazywa.
Każdy ma inny głos.
Każdy ma więcej lat i mniej.
Każdy ma inne ubranie.
Każdy jest z innej miejscowości.
Tolerancja!
Że się nie wyśmiewa z różnych religii, z butów, z różnych ubrań.
Że się nie dokucza.
Się nie robi złego.
Że się nie bije.
Że jest się bardzo grzecznym.
Że nikt się nie przezywa.
Żeby się nie kłócić.
Żeby się nie pchać. Żeby się nie bić.
Sprzątać po sobie, wkładać talerze i naczynia do żlebu, jak już wszystko zjesz.
Się nie popycha, się nie bije, nie pcha. Jest się grzeczny. Nie pluje. I się nie przezywa.
Nikt nikomu nie zabiera zabawki. Nikt nie może nikogo zaczepiać.
Jak nikt nikogo się nie śmieje z ludzi.
Szanuję matkę naturę.
I się nie rzuca papierki na ziemię.
Żeby nic złego się nie robić.
Żeby się nie śmiać z nich.
Się nie śmiać z nich religii.
Wiara! Wiara to coś, że wierzy się w kogoś. Ja w kolego.
Boga. W świętego Mikołaja. W księdza. W Ducha Świętego.
W paczuszkę.
Jezusa. Chrystusa.
Katolickie, prawosławne.
Żeby się modlić do Bozi. Żeby się uczyć.
Żeby być grzecznym i zabierać swoje grzechy.
Żeby chodzić do cerkwi.
Modlą się do Boga.
Żeby Bóg wybaczył wszystkie grzechy. Żeby się pospowiadać. Przepraszać za swoje grzechy.
Cerkiew!
Że się chodzi do takiej cerkwi, gdzie są świeczki i dużo ikonek. Żeby się modlić. Zdrowym.
I żeby być mądrym.
Żeby się przepraszać Boże. A i Syna, Świętego Ducha. Amin.
Kościół! Że tam trzeba się modlić i przepraszać Boga za swoje grzechy.
W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen.
Kultura!
Kultura to coś, co się szanuje. Że się siedzi prosto, że ktoś się nie popycha, nie bije, nie pluje na siebie.
Się składa zabawki, to później żeby po sobie posprzątać.
Wielokulturowość.
A u mnie dziadek mówi w różnych językach, bo po polsku on nie mówi, ale umie mówić. Po rosyjsku.
U mnie rozmawiają po naszemu. Mama, tato, Daria, babcia i dziadek. Kola chodzi na obiad.
Jak mi dziadek żeby woła, żeby przynieść pieniądze, to mówi chody, dają ci pieniądze. Grosy dają.
Do mnie to po polsku, a z dziadkiem to po rusku. Tradycje! Ja mam tradycję, że trzeba ubierać w święta choinkę.
Wigilia.
Że się różne jedzenia się je. Na Wigilię. Rybę się je.
Na Boże Narodzenie.
Gwiazda do kolędowania. Noszą taką gwiazdę. Chodzą do domu i śpiewają kolendy. Pieniądze. Cukierki jeszcze.
Czekoladę.
Lizaki. Albo batony.
Albo owoce.
W kolędowaniu.
Jeżeli dobrym pasterze grają dzieciątku na wysokości na lizę. Chwała na wysokości chwała.
Rożdżestwo Chrystowo, anioł prolietew, odletiew po nebi, ludziom pieśniu piew. Cielu i dziękujcie siodej.
Hen wysoko, Zirka zasijała, płyła, płyła już morzami, nad wetę powstała. Mnie siostra. Też siostra. Mi mama i tata. A w Wielkanoc, a jeszcze jest taka tradycja, że w Wielkanoc trzeba malować jajka.
To się święci jedzonko.
Czasami baranka. Mięso jakieś. Jajko.
Kiełbasa.
W cerkwi.
W kościele. Baciuszka. Ksiądz. Bóg. Ma taki pędzelek, którym chlapie wodą taką święconą.
Narodowość!
Gdzie się narodzi?
Gdzie się Jezus narodził?
Mieszkańcy innego państwa.
W Polsce. Ukraińską. Białoruską. To ludzie mieszkający w jednym kraju. Mają wspólną historię.
Wspólną religię. Taki sam język.
Chociaż Białystok nie jest nad Wisłą, a i syrenki w herbie mu brak, to nam króluje tu na Podlasiu i jest stolicą wśród jego miast.